KiedyPytacieMnie, czy warto uprawiać sport, no to odpowiem Wam, że mnie o to warto nie pytać, ale jest tu ktoś, kogo warto o to zapytać, jest to Maja Włoszczowska. Maju, czy warto uprawiać sport?
Słuchaj, zdecydowanie warto, nie tylko z racji na kondycję, lepsze ogólne samopoczucie, ale przede wszystkim na frajdę, jaką ten sport daje. Zwłaszcza taki sport jak kolarstwo górskie. To nie jest tylko i wyłącznie wysiłek fizyczny, który wywołuje właśnie ten wyrzut endorfin, ale to też jest niesamowita frajda z pokonywania korzeni, kamieni, ścieżek leśnych, z obcowania z naturą, z gonienia saren. Naprawdę to jest taki, powiedziałabym, roller coaster w naturze. Nie trzeba jechać do Disneylandu, wystarczy wziąć rower i pojechać do lasu.
A co z dzieciakami? Kiedy dzieciaki mogą na przykład według Ciebie wejść na rower i ćwiczyć, jakby, ale jakby kiedy mogą w ogóle zacząć według Ciebie jeździć?
O, ja to widziałam takie małe szkraby trzyletnie, które ostatnio brały udział w zawodach podczas Mistrzostw Polski, więc na rowerkach biegowych jeszcze, więc im wcześniej, tym lepiej. Kiedy jesteśmy młodzi, kiedy dopiero zaczynamy tak naprawdę uczyć się chodzić, to wszystko łapiemy błyskawicznie, technikę łapiemy bardzo szybko, dlatego nie ma wieku minimum. <laughs> Polecam, jak tylko szkrab daje radę, wsiąść na rower, pojechać o własnych siłach, to zdecydowanie to jest czas, kiedy może zacząć. Ale absolutnie nie mówię tutaj o żadnych treningach, tylko po prostu o zabawie, o tym, aby czerpać frajdę z jazdy na rowerze, bo to ma być przede wszystkim zabawa. To jest fantastyczny sposób na utrzymanie kondycji, na utrzymanie zdrowia, ale najlepsze daje efekty wtedy, kiedy my mamy z tego dużo frajdy.
A kiedy na przykład obserwujemy naszego dzieciaka i tak dalej i widzimy, że coś jest więcej niż czerpanie z tego przyjemności, kiedy możemy go popchnąć jakby do tego, żeby zaczął trenować, żeby zaczął robić coś takiego jak Maja Włoszczowska?
Jeżeli tylko ma ochotę wystartować w zawodach, śmiało, jest tego mnóstwo w tej chwili, nawet właśnie podczas Mistrzostw Polski w kolarstwie górskim mieliśmy zawody towarzyszące dla dzieci w różnym wieku, więc absolutnie można tam pojechać. Warto poszukać klubu w okolicy. Ja zaczynałam mając lat 13, ale wiem, że nawet w tej chwili ośmiolatkowie mają regularne treningi, przy czym to nie są takie treningi wykańczające na maksymalnym wysiłku, tylko to są bardziej takie treningi właśnie sprawnościowe, takie, żeby nauczyć się jak najlepiej panować nad rowerem, tak aby nabrać jak najwięcej umiejętności, które potem pozwalają czerpać jeszcze więcej przyjemności z jazdy, bo czasem jak widzicie mnie na takich karkołomnych zjazdach, kamieniach, korzeniach, uskokach, to wydaje się niebezpieczne, ale tak naprawdę ja w zdecydowanej większości przypadków <laughs> nad rowerem panuję i ja się czuję bezpiecznie, a im mam lepsze umiejętności, tym mam więcej frajdy właśnie z takich trudnych, technicznych fragmentów. Tak więc to ma być przede wszystkim zabawa, ale pod okiem dobrego trenera na pewno Te umiejętności przyjdą dużo szybciej i od razu nabierzemy tych prawidłowych nawyków jazdy na rowerze.
Ostatnie pytanie, kiedy zainwestować w jakiś taki porządny sprzęt na przykład dla takiego naszego dzieciaczka, jakby kiedy już na przykład ten zwykły rowerek nie wystarczy i okej, to jest ten moment, kiedy można zainwestować trochę tych pieniędzy więcej na przykład.
Powiem tak, jeżeli nas stać, to zawsze im lepszy rower, tym więcej frajdy, ale oczywiście nie rozpieszczajmy maluchów, bo czasem jak widzę dziesięciolatków ze sprzętem takim, na jakim ja się ścigam, to może to jest troszeczkę za szybko, bo później no już ciężko jest o jakikolwiek poziom wyżej i zadowolenie takiego nastolatka. Ale zdecydowanie, jeżeli już częściej dzieci jeżdżą na rowerze, to warto zainwestować przede wszystkim w sprzęt sprawny. Tutaj pamiętajmy, nie oszczędzajmy, tylko zainwestujmy w taki sprzęt, który będzie służył. To nie musi być najwyższa półka, absolutnie nie. Ja też nie zaczynałam na rowerze z najwyższej półki, ale był on sprawny, hamulce działały, amortyzator <laughs> pracował jak należy i to jest chyba najważniejsze.
Słuchajcie, mnie Maja przekonała, warto uprawiać sport, ja na pewno zacznę. Po co? Wyglądamy dobrze.
Poproszę, dawaj.
<laughs> Poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Wyglądamy dobrze, mamy przede wszystkim świetny humor i pogodę ducha. To jest chyba najważniejsze. Dobra, spróbuję. Ale nie rozwalę ci tego.
Nie, no spokojnie, spokojnie. Pedały nie są pod twoje buty, ale dasz radę.
Dobra, uwaga, jedziemy.
3. O, patrzcie, falstart! <laughs> Tak się rwie? Tak się rwie? A ja gonię, kasku zapomniał! Bez kasku się nie ruszamy!